Siema, ponownie Góra Witosza, ponownie idziemy w pierwszej kolejności na Kamen Del, e, potem wodospad. A dzisiaj mamy jedenastego listopada, Święto Niepodległości w Polsce, e, obchodzone. E, i, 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 i w związku z tym, że mam taki tryb pracy, jaki mam, to mam e, również dzisiaj wolne i ja. Ale w Bułgarii większość osób nie ma wolnego, z tego co mi wiadomo. Jest normalnie dniem pracującym i, e, i będzie mniej osób tutaj niż w weekend, co też jest na plus. Może nie na tyle, tyle, może nie tyle samo co na Witoszy, bo tutaj też no, ostatnio było sporo osób, no ale tu nie jest nigdy jakoś, jakoś tłumnie. E, Na Bojanie, nad wodospadem. Tam jest zawsze od cholery osób i, i liczę, że tam będzie trochę mniej osób. To fajnie, fajniejsze ujęcie się ponagrywa z drona. I, i chyba tyle. E, a, z dodatków, oprócz tego, bo nie wiem, czy mówiłem w końcu, e, dodatek do, do mikrofonu. A dodatkiem jest Dead Cat, martwy kot. Jak to wygląda? Wygląda to tak, całkiem śmiesznie. O, to jest dwa razy większe od mojego, mojej kamery, nie? Także takie futerko, które ma zapobiegać szumom wyłapywanym przez mikrofon przez wiatr, eee, który powoduje wiatr. No i idziemy, zobaczymy, jak to się spisze. Dzisiaj oczywiście nie wieje i ten odcinek, który będę pokonywał teraz, jest teoretycznie najbardziej wietrznym. I oczywiście tu nie wieje teraz. Ja chcę to sprawdzić. No ale akurat w tym przypadku na pewno będzie okazja. A jeżeli to jest marki Rode, to wydaje mi się, że to będzie działać. Zda egzamin na pewno poprawi niż aktualnie jest, czyli zawsze jakiś progres, nie? Dobra, i chyba tyle. Idziemy tam. O, teraz w pierwszej kolejności. Wieje wiatr. Ciekawe, jak teraz będzie mnie słychać. Liczę, że może być dobrze to nagrane mimo wszystko. Mimo że wieje, futerko się sprawdzi, ale wygląda to co najmniej kosmicznie. To chyba jest właśnie ten czarny szczyt. O, ten kopiec. Z jednego i drugiego kopca, <laughs> szczytu, tak nazwijmy to, kopca Kreta. Widać Sofię.
I jesteśmy. Zdrówko. Ładnie. Dobra, chyba dron. Nie chyba, na pewno. Taki kamyczek się lekko rusza. Stocinki na szczęście. Tak mi się wydaje. Idziemy dalej. Ale krzywo. I co ja z tym zrobię? Chyba przeżyję. Albo nie. Szybka przerwa, wysypać coś z buta i, i pójdziemy. Pilnuję się bardziej mapy. Niby dziewięćset metrów, aż mi się wierzyć nie chce. I idziemy z tym razem z dobrej strony mm, rzeki. Za mną jest schronisko, bardzo ładne. Najładniejsze na Witoszy bym powiedział nawet. Momina Skała Hut. No. Także, także super. Bardzo urocze miejsce. Aczkolwiek w weekend od cholery ludzi. Ciekawi mnie, dlaczego Dlaczego nie oznaczają tutaj wodospadu? Tak jakby nie można było stąd dojść. A można dojść, to bez tego, tylko nie ma oznaczenia. Nie rozumiem tego. Także nie rozumiem. Co prawda, bardzo fajnie, mm, bardzo fajnie w ostatnim czasie, od kiedy tu mieszkam, trzy lata będzie w grudniu, widać zmiany, jak w ogóle to było takie, nie tyle, że nie zaniedbane, bo to są miejsca naprawdę odwiedzane często i dużo ludzi tam chodzi i to jest akurat zajebiste, chyba najładniej Boyana Waterfall, wodospad Boyana jest najładniejszym e, miejscem w okolicy, mi się wydaje, takim naprawdę fajnym. Można i tak. Mały downhill. Nie wiem, czy już mówiłem, ale ogólnie wspierają to tutaj w taki sposób, choćby nawet, że miejski autobus sześćdziesiąt sześć, którym przyjechałem pod Hotel Moreni, i to też jest przystanek końcowy autobusu właśnie sześćdziesiąt sześć na Witosze. Możliwość jest, nie wiem czy za darmo, ale chyba za darmo, podpięcia z tyłu na plecach autobusu roweru. Ale z reguły fulla jakiegoś fajnego specjalizera czy innej marki. Także takie rowery raczej, żeby zjechać i se dupy nie rozbić. I jesteśmy. To raz, dwa, jesteśmy tam, gdzie chcę, czyli na górze wodospadu, a nie na dole. Ponownie Boyana Waterfall. A tak to wygląda od dołu. No. I chyba kończymy. Bateria pada, także nara.